No i jeszcze wspomnę o tym właśnie, że nasz cudowny bohater, znany z szerokiej historii kryminalnej, oto budują na miejscu bu-, bu-, w zabytku budują nowy budynek. To się nazywa Manufaktura Białostocka, czy coś takiego, nie? Tak więc, no widzę, że on postanowił zrobić, zaprezentować cykl katów Krzysztofa Kononowicza, oprawców, czyli ludzie, którzy chcieli go okraść, się nad nim znęcali. Rezydencja Manufaktura to się nazywa, przepraszam. I no w planach są tam wywiady już po Łukaszku z następnymi czubkami frajerami, czyli Barneyem, który na podstawie fałszywego testamentu chciał przejąć dom Kononowicza, zamykając go w szpitalu przed sprawą sądową w Bielsku Białej. Yy, najpierw go upił tam słodkim napojem, żeby wskoczył mu poziom yy, cukru, mniej więcej o dwieście trzysta jednostek dodatkowo. No i, ale niestety intryga się nie udała, bo Krzysiek po jednym dniu wyszedł ze szpitala, nie podpisał żadnych dokumentów, które przygotowywał Łukasz do podpisania, co zresztą sami przecież pokazywali na transmisji na żywo, że specjalnie Pawełek przyjechał, kierowca Pershinga, no w końcu, nie, to zobowiązuje, przyjechał specjalnie z Warszawy, który jeszcze do tego U F O widział, nie, po te dokumenty i z tymi dokumentami pojechał do szpitala wtedy i chciał zmusić tam jakoś, czy oszukać Kononowicza, żeby on te dokumenty podpisał, ale chyba nie podpisał. No i, i to widzicie, to tak jest właśnie, że to jest ta słynna projekcja, nie, że to, co oni robili, potem próbują przypisywać pomagającym, nie? Przeszkadzający próbują pomawiać pomagających o to, co sami robili, nie? Dlatego Łukaszek pomawiał innych o... O, gościu ściąłeś zakręt. O, poma- pomawiał innych o ten, o rozlepianie plakatów na mieście. No bo przecież on sam rozlepiał wcześniej plakaty na Meksykana, nie? Jeszcze też mnie zastanowiło to zdanie o yy, szantażowaniu, nękaniu jego rodziny. Ale zaraz, jaką ty masz rodzinę? Jak ojciec cię zostawił w dzieciństwie, matka uciekła za granicę, yy, no i generalnie masz rozwód i płacisz alimenty, więc o jakiej ty rodzinie mówisz? No chyba jakaś patologiczna jest rodzina, która nie istnieje, albo tak jak yy, urojenie i mitomania o Szkolnej siedemnaście istnieje tylko w swojej głowie ta rodzina, nie? <laughs> Jaki rodzinny patostreamer, zobaczcie, kurczę, nie? Musi uciekać z domu do parku, żeby transmisję godzinną prowadzić, bo w domu mu nie pozwala jego rodzina tego robić, nie? Taki rodzinny to jest nasz patostreamer Łukaszek, no rozbawiłem się do łez. A jeszcze a propos też, bo on zawsze wszystko przekręca, nie? Jak wtedy rozsyłał te filmy z masturbującym się majorem do kurii, to zawsze się przyklei w jakichś takich, kurna, obscenicznych Takich żenujących, śmierdzących klimatów. No wszystko się obraca w tak zwane G. No wszystko przerabia na G właśnie, nie? Taki, taki ma charakter G warty, nie? No i tam on zaczął mówić na przykład tam o tej historii, że tam ta posłanka Platformy, kiedyś była taka afera, że jej syn popełnił samobójstwo. Wiecie, o co tam chodziło? Yy, jej syn był molestowany seksualnie, niepełnoletni, nie? Przez człowieka, który z ramienia Platformy Obywatelskiej był tam pełnomocnikiem w Urzędzie Marszałkowskim yy, do spraw zwalczania narkomanii. I w związku z tym yy, częstował narkotykami niepełnoletniego tego syna, tej, tej, tej kobiety i wykorzystał go seksualnie. No i ten chłopak popełnił samobójstwo. No i to dlatego potem pisali, że co to jest w ogóle za historia, nie? Co to jest za organizacja? Czy Platforma Obywatelska to jest partia pedofilii? Nie? Że jak oni mogli tolerować coś takiego, nie? Więc tutaj znowu jak kulą w płot się rzuca. Już kiedyś mi groził przecież, że yy, tam donosy będzie wysyłać na mnie do yy, Gdańska. W związku z tym, że wszyscy pisali różne informacje o, o tym prezydencie Gdańska, który został zabity. Yy, jak to się stało, że potem jego asystentka go zastąpiła na tym stanowisku. Yy, kto jest ojcem jej nieślubnej córki i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc to są tego typu, panie, historie. No. I tyle, no. Idziemy na zakupy, nie? A, co jeszcze? Trzy minuty? Nagramy? Żeby film miał osiem minut? Żeby reklamy się pokazywały? Eee, nie chce mi się już gadać, kurna. To tylko trzeba, tacy psychopaci. Chociaż ostatnią książkę sobie kupiłem tutaj na wyprzedaży w Auchan. Jak zostać youtuberem. O, Jupiterem. No to chyba muszę poczytać tą książkę i... Bo na razie to yy, mieliśmy do czynienia z takim zjawiskiem, jak zostać patostreamerem, nie? No to wiadomo, to Łukaszek też pokazywał, czy, czy tam Bocian, znaczy Paweł, czy jego brat bliźniak W S W, to oni cały czas pokazują. No. Trzeba się napić, zrobić siebie błazna i pajaca i tak się zostaje patostreamerem, nie? Generalnie to jest taki dosyć stary, wytarty, wyświechtany, nawet moim zdaniem już nudny schemat. No ale ja reprezentuję inny poziom umysłowo-kulturalny, nie? Mnie nigdy patostreamy w sumie nie bawiły. Badałem to socjologicznie, naukowo to zjawisko od początku do końca, czyli do śmierci patostreamera Wojtka. Więc mogę powiedzieć po prostu, że znam temat od podszewki, jak jest naprawdę, yy, i pokazuję wam prawdę, yy, a nie fałsz.
No, byłem zszokowany na przykład, że na pogrzeb to przyszła taka banda jakichś kurcze yy, małolatów, zupełnie ubranych nie jak na pogrzeb, dla których to była jakaś kurna kolejny happening, yy, nie wiem jak to określić, happening, yy, flash mob, yy, wydarzenie internetowe, że tutaj, nie wiem, myśleli, że na koniec to się okaże żartem, że gość wyskoczy z trumny i powie, że to tak na niby, tylko że dla wyświetleń. To jest wszystko, nie? Na społeczności zamieszczę też artykuł taki dzisiaj znalazłem, nomen omen w Gazecie Wyborczej, tam wiadomo, że oni mają problem z alkoholizmem, nie? Pewne religie mają problemy z alkoholizmem, no tak się składa, to generalnie wszystkie religie, bo, bo po prostu ludzie odcięci od rzeczywistości, no jakoś to po prostu te emocje potem i tak dalej. Alkohol, w alkoholu próbują jak gdyby sobie różne rzeczy rozwiązywać, czy, czy, czy tłamsić swoje emocje i tak dalej, więc yy, generalnie przyczyną śmierci majora był alkoholizm, który powoduje krwawienie z układu pokarmowego, uszkadza tam pewne części ciała i tak dalej. I to jest przyczyna śmierci, nie? A przyczyną śmierci Krzyśka też, śmierci, choroby na razie, też wiadomo co było. Jak umrze, to też y, będzie sekcja zwłok pewnie, więc wszyscy wiadomo zresztą na co choruje, więc opowiadanie, że ktoś tam go y, zabił. No najśmieszniejsze to w tym zawiadomieniu właśnie z pana S, nie? Że on tam w ogóle wpisał na takie paragrafy różne, wpisał na przykład y, nieudzielenie pomocy, nie? Więc no akurat myśmy wzywali karetkę pogotowia trzy razy, więc to, to chyba nie wiem kogo. W S W nie, nie udzielił pomocy, bo mówił, że dzwonił w Wigilię i słyszał, że z Krzyśkiem jest bardzo źle i nie zadzwonił po pogotowie, więc nie. Więc nieudzielenie pomocy, tak. I ujawnianie informacji medycznych jeszcze i zastraszanie dziennikarza dojdzie do zarzutów dla pana S. No bo chory psychicznie z kolei Łukasz to się raczej wywinie z tego wszystkiego. Pewnie znowu pokaże tam papiery o niepoczytalności, o tym, że nie ma prawa jazdy i to w ogóle powie, że to jest jego prywatna sprawa, jego prywatne życie, że nie potrafi jeździć na rowerze. Tylko nie wiem, czemu wtrąca się w życie innych ludzi w takim razie, no. Wtrącasz się w życie innych ludzi? Inni ludzie wyjaśnili twoje życie, dlaczego to robisz, no. I taka jest y, prawda o tobie. A pamiętajcie, że prawda nas wyzwoli. Więc domagajcie się tej prawdy. Dlaczego na przykład pan S zajął się tym tematem, y, żeby próbować się wybielić po kolejnych kompromitacjach życiowych. Domagajcie się tej prawdy też od Łukaszka. Dlaczego nie ma prawa jazdy i dlaczego był na przymusowym leczeniu odwykowym. I ta prawda was po prostu wyzwoli. <laughs> Przestaniecie wierzyć w jakiekolwiek farmazony. Tak samo pytajcie Barneya, dlaczego był w szpitalu leczony psychiatrycznie, skąd ta jego mitomania, ta słynna barnejoza, te słynne jakieś tam e, Urojenia, mitomania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to samo w przypadku braka, brata bliźniaka, nie? No bo to akurat choroba widocznie jest no, wspólna, o tak to powiem. No dobra, to na razie.